Witaj. Zapraszam Cię do wysłuchania kolejnej relacji z doświadczenia bliskiego śmierci. Filmy z tej serii mają na celu wnieść w nasze życie nadzieję, wiarę i pewność o tym, że jesteśmy czymś więcej niż tylko fizycznym ciałem. Ograniczyć strach przed śmiercią i pokazać, że życie po śmierci ciała fizycznego naprawdę istnieje. Jeżeli chcesz, aby te dobre informacje trafiały do większej ilości osób, to proszę rozważ zalajkowanie tego filmu i subskrybowanie kanału. To nic nie kosztuje, a pomoże temu kanałowi rozwijać się. Dzisiejsza relacja jest kompilacją wypowiedzi Debory Christy Love z wywiadu przeprowadzonego z nią przez Christy Salisbury i zamieszczonego na YouTube. Źródło w opisie filmu. Zaczynamy! Byłam bardzo mała. Miałam 4 lata i miałam zabieg usunięcia migdałków. Jak mi się wydaje, wtedy w Kanadzie robiono tak wszystkim dzieciom, pomimo że nie było takiej potrzeby. Do znieczulenia używano wtedy eteru. Kawałek materiału nim nasączony przykładano do twarzy. Myślałam, że oni próbują mnie zabić. Nie miałam pojęcia, co się dzieje. Trzymali ten materiał z eterem przy mojej twarzy i przyciskali mnie do stołu. Pamiętam, że kopałam i krzyczałam. Naprawdę myślałam, że próbują mnie zabić. Następnie nagle zaczęłam widzieć mnóstwo kolorów, prawie jak fajerwerki. Widziałam pomarańczowy, czerwony, żółty i zielony. To były jakby małe kolorowe błyski. Pamiętam, że to powstrzymało mnie od kopania i krzyczenia. Zaczęłam to obserwować. Następnie przemieszczałam się przez tunel z tak ogromną prędkością. Poczułam się dobrze, poczułam się kochana. Im bardziej myślałam, że chcę tam się dostać, tym szybciej się poruszałam. Zostałam tym ogarnięta. Następnie weszłam w światło i miałam tam wspaniałe doświadczenie. Dziwne było to, że gdy tam byłam, mając to doświadczenie, nie za bardzo pamiętałam o moim życiu tutaj. W ogóle o tym nie myślałam. Czułam, że mam ciało, ale byłam lżejsza. Gdy tam się dostałam, najbardziej niesamowitym uczuciem była miłość. Poczułam się tak, jakbym była w domu. Tam, gdzie potrzebuję być i gdzie powinnam być. Tu jest mój dom, tu jest wspaniale, tu powinnam być. To było niesamowite. Poczułam, że wszystko o mnie jest tu kompletnie wiadome. Wtedy miłość nadeszła i to było takie wszechogarniające. Nic, na co natrafiło to światło, nie miało znaczenia poza miłością. Nie chciałam tego opuścić. Byłam w stanie istnienia, nie było identyfikacji z osobą, po prostu tam byłam.
Następnym doświadczeniem było to, że wszystkie te energie we mnie uderzały. Otrzymywałam przebłyski tego, co zgaduję było moimi przeszłymi życiami. To było jak przebłyski pamięci, przebłyski miejsc, ludzi, różnych czasów. Byłam mężczyzną, kobietą, były różne czasy, różne miejsca, ludzie. To wszystko było przebłyskami i to wszystko było mną. W czasie tych przebłysków to wszystko było dla mnie znajome. Byłam zmieszana i nie rozumiałam tego. Pamiętam, że pomyślałam, kim ja jestem? I odpowiedź, która przyszła głośno i wyraźnie, brzmiała: jesteś tym wszystkim. Na wszystko, o co zapytałam, odpowiedź przychodziła natychmiast w postaci innego głosu. Następnie poczułam, że mam wokół siebie przewodników. Zabrali mnie do jakiegoś miejsca. Oni wiedzieli o czymś więcej, niż pozwalali mi wiedzieć. Wiedzieli pewnie, że jeszcze nie powinnam się tam znaleźć. Zabrali mnie do kogoś i to było tak, jakby chcieli zobaczyć, co ten ktoś inny powie. Oni dostali instrukcję, że mają mi zapewnić rozrywkę, a więcej dowiedzą się później. Czułam się trochę dziwnie. Oni zabrali mnie do ogrodu, który był piękny. Zobaczyłam kwiat, który, jak mogłam usłyszeć, mówił do mnie. Był podekscytowany. Cześć, jak się masz? Mogłam go słyszeć w moim umyśle. Pomyślałam, o, to jest naprawdę żywe. Wszystko jest energią. Widziałam tam wodospad. Kropla wody wypadła z wodospadu i także do mnie przemówiła. Coś jakby cześć, witaj. Czułam jej energię. Następnie wpadła do stawu. Pamiętam, że przez chwilę poczułam smutek. Coś jakby, gdzie ty wpadłaś, nie ma cię teraz. Wtedy usłyszałam głos ze stawu. Ja nie zniknęłam, jestem z innymi. Widziałam kolory, których nie ma na ziemi. Zapytałam, dlaczego nie widziałam tych kolorów wcześniej. Odpowiedź brzmiała, ponieważ twój wzrok na ziemi może zobaczyć tylko określonej długości fale. Twoja wibracja nie jest na tyle wysoka, by to zobaczyć, dopóki nie jesteś tutaj. Tych kolorów nie da się tutaj opisać. Gdy je widzisz, wiesz, że są całkiem inne niż te, które widzisz tutaj. Ogród był interesujący. Następnie było tam ciche miejsce, gdzie ludzie tak jakby medytowali. Zadawałam im pytania. Zapytałam, czy jestem taka jak oni. Oni nie chcieli mi odpowiedzieć, ale ja i tak pytałam. Oni powiedzieli, a jak ty myślisz? No nie wiem, czuję się tu dobrze. Powiedziałam, to jest niebo. A oni powiedzieli, no cóż, nie wiemy, a co ty o tym myślisz? Powiedziałam, że nie wiem. Jedna z nich zapytała, a jak myślisz, jak powinno wyglądać niebo?
Powiedziałam, że nie mam pojęcia, byłam taka mała. Moje jedyne pojęcie o Bogu, wiecie, byłam prowadzana do kościoła katolickiego i musiałam tam siedzieć nieruchomo. Nie podobało mi się to za bardzo. Powiedziałam coś takiego, no cóż, myślę, że powinno wyglądać podobnie do kościoła. Wtedy ta osoba mogła poczuć to, jak nie lubiłam tego rodzaju doświadczeń. Powiedziała, to nie byłoby niebo, nieprawdaż? Odpowiedziałam nie, wydaje mi się, że nie. Czasem wokoło mnie nie było nikogo, a czasem widziałam tam wielu ludzi. Gdy widziałam kolory i ogród, widziałam zajętych ludzi robiących swoje rzeczy. Było tam wiele duchów, było też ciche miejsce, gdzie nie było nikogo. W pewnym momencie zobaczyłam ludzi coś robiących. Gdy przeszłam przez jakby tunel, alejkę, mogłam tam zdobyć wszystkie informacje, coś jakby przechodząc między półkami w bibliotece. Każda informacja mogła do mnie przyjść. Poczułam, o Boże, wiem wszystko, ale nie było mi pozwolone, aby to zatrzymać. Po około 30 minutach ta wiedza uleciała. Czułam się tam jak w domu. W pewnym momencie ktoś podszedł blisko mnie. Jako że tam komunikacja odbywa się telepatycznie, nie można niczego ukryć przed innymi. Ta osoba jak podeszła, poczułam, jak mówi: co ona tu robi? Moi przewodnicy odprowadzili ją bardzo szybko, mówiąc: ona cię słyszy, musisz stąd odejść. Myślę, że nie chcieli, abym zbyt wiele zapamiętała, bo gdybym przypomniała sobie moje powiązania z tamtą stroną, to nie chciałabym wrócić. Byłam utrzymywana w czystym stanie bycia, gdzie nie bardzo pamiętałam moje ziemskie życie. Nie pamiętałam także moich niebiańskich powiązań. Byłam w stanie radości i odczuwania tej wspaniałej energii. Ktoś przyszedł i oni, moi przewodnicy, powiedzieli: ktoś naprawdę ważny chce się z tobą zobaczyć, chce się z tobą spotkać. Gdy oni odchodzili, mogłam poczuć lub usłyszeć, jak oni myślą: och, jesteś taką szczęściarą. Pomyślałam, że nie mam pojęcia, co to znaczy, o czym oni mówią. Oni powiedzieli, że to potrwa chwilę, zanim on będzie mógł obniżyć swoją energię, aby się ze mną spotkać. W ciągu kilku minut zobaczyłam to gigantyczne, żółto-złote światło schodzące z góry do mnie. Było ogromne, było rozmiarów małego pokoju. Wtedy zobaczyłam tę istotę. Energia była niewiarygodna. To było takie magnetyczne uczucie. Ledwie mogłam myśleć, czy mówić, czy cokolwiek. Zobaczyłam tę istotę. On się po prostu pojawił. Wydawał się być jak król.
Była tam taka mała ławka dla niego, na której mógł usiąść. Usiadł na tej ławce i pamiętam, że mogłam zajrzeć w jego oczy. One były jak płynny błękit. On miał bardzo jasne blond włosy, jasne niebieskie oczy i on był taki piękny. Ja byłam tym taka przeszyta. Byłam w tej energii i pomyślałam, gdybym tylko mogła zostać tu na zawsze, to byłoby dla mnie wystarczające. To było takie obezwładniające. Wtedy on zaczął do mnie mówić. Pamiętam, że pomyślałam, nie wiem, czy jestem w stanie to zrobić. Nie wiem, czy mogę słuchać i odczuwać tę energię miłości w tym samym czasie, bo jest to takie obezwładniające. To było niesamowite. Więc on ze mną krótko porozmawiał. Był taki duży, taki obezwładniający. Jego energia była taka potężna. Jego głos był jak grzmot. Gdy mówił, to było tak, jakby grzmiało po uderzeniu pioruna. To nie było przerażające, ponieważ ta energia była czystą miłością. Zapytałam go, kim jesteś? On powiedział, moje imię to Sanat Kumara. Nie mogłam tego zrozumieć i on powiedział to 3 razy z cierpliwością. Moje imię to Sanat Kumara. I to brzmiało jak grzmot. To wstrząsało wszystkim. To było niesamowite. Zasadniczo mówił o tym, że mam misję. Powiedział, jestem twoim ojcem. Jestem twoim niebiańskim ojcem. Oczywiście ja znałam tylko angielski, nie słyszałam nigdy wcześniej imienia Sanat Kumara. W tamtym momencie pomyślałam, że nawet nie umiem wymówić tego imienia, że jest to język, którego nie znam. Byłam jak dziecko na obrazku klęczące przed Jezusem, ale to nie był Jezus. Wiem to, on miał te blond włosy. Nie wiedziałam, kim on jest, ale nie miało to dla mnie znaczenia. Nie byłam w stanie zapamiętać jego imienia, dopóki nie przypomniałam sobie doświadczenia. Pamiętam, jak on wyglądał, więc sprawdziłam w opisach wzniesionych mistrzów i bez wątpienia to był on. Tego imienia mając 4 lata nie mogłam zapamiętać. To było magnetyczne, tak magnetyczne, że prawie byłam sparaliżowana. Nie mogłam myśleć ani się poruszać. Mogłam tylko doświadczać tej miłości, która była obejmująca. Z ledwością mogłam się skupić na tym, co on próbował mi powiedzieć. Przyzwyczajenie się do tej energii trwało. To było niesamowite. Podczas naszej krótkiej rozmowy, gdy on powiedział, że jest niebiańskim ojcem, miałam krótkie wspomnienie, że mam tego innego ojca na ziemi. On mógł czytać w moich myślach i powiedział: nie, on jest twoim innym ojcem. Ja jestem twoim ojcem tutaj. Powiedział: twoja misja zakończy się sukcesem. Nie zawsze będzie łatwo, ale będziesz miała pomoc w jej trakcie.
To była najważniejsza wiadomość, jaką otrzymałam. Nie miałam pojęcia, o jaką misję chodzi. To były dla mnie tylko słowa, które były pocieszające. Następnie powiedział do mnie: nie będziesz pamiętać w całości tego doświadczenia. Będziesz potrzebowała wyzwalacza. Nie miałam pojęcia, o czym on mówi. Wstałam i gdy on odchodził ode mnie, powiedział: twoje dzieci zawsze będą pod opieką. Pomyślałam, dzieci? Tak, kiedyś będę miała dzieci. Gdy on odchodził dalej, usłyszałam jego myśli mówiące: ona ma taką amnezję, że nie pamięta nawet swojego ojca. Pamiętam, jak pomyślałam, amnezja? Co to znaczy? Nie miałam pojęcia, co to słowo oznacza. To ostatnia rzecz, jaką pamiętam z mojego doświadczenia bliskiego śmierci. To było spotkanie z nim. Zaczęłam to sobie przypominać od końca do początku. Potrzebowałam do tego słów wyzwalających, aby były wypowiedziane, aby sobie przypomnieć. W wieku około 40 lat byłam u medium. Ta pani powiedziała mi, cóż, powinnam powiedzieć te słowa. Nie jestem pewna dlaczego, ale powiedziała, twoje dzieci. To mnie przygwoździło, jakby uderzył mnie piorun energii. I wtedy sobie przypomniałam. Ona zapytała mnie, kogo spotkałam mając moje doświadczenie, bo ona o tym wiedziała. Powiedziałam, że nie jestem pewna jego imienia, ale pamiętam to teraz, pamiętam to wszystko. Wtedy szukałam informacji o tych wzniesionych mistrzach i go odnalazłam. Przypomnienie sobie było dla mnie szczęściem w nieszczęściu. Nawet po tym ciężko mi było tu być. Zawsze czułam się trochę inna, ale nie wiedziałam, o jaką misję chodzi. Pierwszą rzeczą, jaką sobie przypomniałam, było zakończenie mojego doświadczenia. Zobaczyłam piękne miejsce, gdzie była droga zbudowana ze złotych cegieł. Pamiętam, że patrzyłam na to i dotykałam i wiedziałam, że jest to czyste złoto. Potem spojrzałam w górę i w oddali zobaczyłam piękny zamek. Zamek miał szpiczaste wieżyczki dookoła. On też wyglądał, jakby był zrobiony ze złota. Chciałam tam iść, ale to było miejsce dla ludzi, którzy tam zostawali. Wtedy oni powiedzieli mi, że muszę wrócić. Pamiętam, że przeszył mnie strach. Powiedziałam, że nie chcę wracać. O czym wy mówicie? W zasadzie nie pamiętałam nawet mojego ziemskiego życia. Gdy oni to powiedzieli, poczułam, że zostali poinstruowani w tym momencie, aby mnie przekonać, ponieważ ostatecznie musiał to być mój wybór. Teraz wierzę, że ponieważ to życie jest misją, zostałam poproszona, aby zaakceptować to życie. Mam tu to, co wybrałam sama. Musiałam wybrać, czy zostać, czy wrócić, ale oni, moi przewodnicy, zostali poinstruowani, aby mnie przekonać. Więc co się wydarzyło? Zobaczyłam dużą bańkę ponad sobą i zobaczyłam w niej moją matkę.
Ona płakała nad moim łóżkiem w szpitalu. Do tego momentu nie myślałam nawet o tym życiu, dopóki nie zobaczyłam tej bańki. Wtedy to wszystko wróciło. Wtedy oni pokazali mi jej żal. Poczułam jej żal i to, dlaczego ona płakała. Byłam zmieszana. Powiedziałam, dlaczego ona płacze? Oni powiedzieli, ponieważ ona myśli, że ty nie żyjesz. Ale ja nie jestem martwa, jestem tutaj, jest mi dobrze. Oni powiedzieli, przez resztę jej życia na ziemi będzie przekonana, że nie żyjesz, jeżeli zdecydujesz się tu zostać. W tamtym momencie uświadomiłam sobie, że muszę wrócić. Nie mogę jej tego zrobić. W drodze powrotnej czułam, że już wcześniej to robiłam. Czułam, że podróżuję przez przestrzeń podczas drogi powrotnej. Pamiętam, że myślałam o tym, że to uczucie, jakbym podróżowała wewnątrz siebie. I był rodzaj wiadomości. Podróżujesz wewnątrz siebie. Wszechświat jest w tobie. Pamiętam powrót do mojego ciała. Obudziłam się w szpitalnym łóżku i zobaczyłam moją mamę. Ona tam była i płakała nad moim łóżkiem. Moją pierwszą myślą było: wróciłam, więc dlaczego płaczesz? Ona mówiła do mnie przez chwilę i wtedy ja zaczęłam znowu krwawić. Pamiętam, jak krew spływała mi do gardła i jak się dławiłam. Mama się zdenerwowała. Pojawili się lekarze, chwycili moje łóżko i pobiegli z nim przez korytarz. Pobiegli ze mną z powrotem na salę operacyjną. Nie byłam zdenerwowana, nie czułam, że coś jest nie w porządku, ponieważ wiedziałam, że dokonałam wyboru, aby wrócić. Moja mama krzyczała: wszystko jest w porządku, nie bój się. Ja pomyślałam, czego miałabym się bać, o czym ty mówisz? Wiedziałam, że będzie ze mną dobrze. Wiedziałam, że podjęłam ostateczną decyzję, żeby zostać i oni nie mogli nic zrobić, aby to zepsuć. Potem myślałam, że oni mnie oszukali, abym wróciła. Przez te lata przechodziłam przez wiele zmian w moim życiu. Moje dzieci prawie dorosły, kwestionowałam moje sprawy, moje małżeństwo. Myślałam, że tu utkwiłam, że oni mnie oszukali, abym wróciła. Następnie moja mama odeszła. Tęskniłam za nią i odczuwałam żal. Myślałam, ja tu do ciebie wróciłam, to nie w porządku. Czułam się bardzo przygnębiona przez jakiś czas. I wtedy uświadomiłam sobie, że to było dla mnie błogosławieństwo, że nie pamiętałam całego doświadczenia, bo nie dałabym rady wytrzymać do 40, gdybym musiała dorastać z tym kontrastem w moim umyśle w każdej minucie, w każdym dniu. Teraz to akceptuję. Wiem, że tam wrócę, wiem, że tam jest mój dom. Akceptuję, że wybieram bycie tutaj.
Nie ma znaczenia, czy pamiętasz wybieranie, czy nie. Nikt inny o tym nie decyduje, tylko ty. Wszystko jest dobrze, wszystko jest tak, jak powinno być. Zaakceptowałam tę misję, tę pracę i staram się jak najlepiej mogę. Wszystko ma swoją przyczynę, a my nie widzimy tej przyczyny, ale ona jest. To pozwala mi iść dalej. Wierzę, że moja mama jest wciąż blisko mnie. Wiem, że jeśli czegoś potrzebuję, to tam jest. Wszyscy tam są, gdy ich potrzebuję. To jest podróż. Aby się uczyć, czuję, że czasem moi przewodnicy się wycofują. Gdy ich naprawdę potrzebuję, to zbliżają się. Czasem oddalają się, bo wiedzą, że poradzę sobie sama. Wiedzą, że jestem wystarczająco połączona z moją wyższą jaźnią. Teraz myślę, że moja misja nie oznacza jakiejś jednej rzeczy, ale jest wszystkim, czym jest moje życie. To wszystko jest częścią mojej misji. Jestem tu, aby pomóc budzić ludzi, aby pomóc ludziom myśleć o tym, co robią. Wiesz, ta indoktrynacja i to wszystko. Nawet gdy miałam 5 lat, byłam tą, która pyta, dlaczego to robicie? Kwestionowałam wszystko. Myślę, że moje kwestionowanie wszystkiego miało sprawić, że inni ludzie będą wszystko kwestionować. To jest misja, aby pomóc światu się budzić, aby podążać za swoim własnym instynktem i sercem raczej niż słuchać innych, czy robić coś dlatego, że to zawsze było robione w ten sposób. Przed moim doświadczeniem byłam taka mała, że nie miałam uformowanych poglądów dotyczących wiary i religii. Po powrocie wszystko, co mogłam zobaczyć, to były niespójności, rzeczy, które nie miały dla mnie sensu. Teraz myślę, że to było spowodowane moim doświadczeniem, ale to działało we mnie w ukryciu na podświadomym poziomie. Nie mogłam wtedy wyjaśnić, dlaczego tak pewne sprawy odczuwam, albo dlaczego wiem rzeczy, o których wiem. Pamiętam, że moja mama rozmawiała kiedyś z kimś o protestantach i katolikach. Pamiętam, jak podniosłam wzrok z mojej kolorowanki i powiedziałam: ale jest tylko jeden Bóg. O czym wy rozmawiacie? Ona zapytała, a skąd ty o tym wiesz? Odpowiedziałam, ponieważ wiem. Moja mama umarła w 1997 roku. Wtedy nie pamiętałam w pełni mojego doświadczenia. Nie podzieliłam się nim z nią. Moja książka zaczyna się relacją z mojego doświadczenia. Potem przechodzę do tego, jak dorastałam. Ponieważ większość mojego życia wydarza się po moim doświadczeniu, dla mnie to normalne, ale nie wiem, czy to normalne dla innych. Ale ja dorastałam z wieloma takimi sprawami, jak na przykład to, że moi przewodnicy komunikowali się ze mną, gdy byłam mała. Nie wiedziałam, że to nie jest normalne. Otrzymywałam dziwne reakcje na to, co mówiłam mojej matce i myślałam, cóż, może nie powinnam tego robić.
Na przykład była taka sytuacja, gdy mama powiedziała mi, że będę miała kolejnego brata lub siostrę. Miałam już jednego brata. Czułam, że mój przewodnik mówi mi, że to się nie wydarzy. Czułam to bardzo mocno. Powiedziałam o tym mamie. Ona powiedziała, że była u lekarza i że dlaczego jej nie wierzę. Ona była na mnie zła. Powiedziałam, pozwól, że sprawdzę. Zamknęłam oczy i poczułam mojego przewodnika, jak mówi, że nie, że w najbliższym czasie tak nie będzie. Więc to jej przekazałam i ona bardzo się na mnie rozgniewała. Zapytała, kto jest w pokoju, z kim rozmawiasz. Zaczęłam płakać. Myślałam, że robię coś wspaniałego, że ona naprawdę powinna chcieć znać tę informację. Kilka tygodni później ona poroniła. Moja babcia powiedziała mi, że miałam rację i nie będzie teraz dziecka. Skąd to wiedziałaś? Ja jako dziecko wtedy nie byłam w stanie tego wyjaśnić. Teraz także czuję, że mam prowadzenie. Zadaję pytania i dostaję odpowiedzi. Czasem, może nie w tym samym dniu, a na przykład odpowiedź pojawia się 2 dni później, jak zmywam naczynia, ale pojawia się i wtedy mówię dziękuję. W drodze channelingu otrzymałam też kilka piosenek i zebrałam je w album pod tytułem Miłość znajdzie drogę. Na koniec chciałam powiedzieć, że najważniejsze jest, aby wiedzieć, że wszystko jest zawsze tak, jak powinno być. Nawet gdy wydaje się, że tak nie jest. Jest tak wiele poziomów, które wybraliśmy, rzeczy, których nie jesteśmy świadomi. I tam naprawdę nie ma osądzania po drugiej stronie. Kolejną wielką lekcją jest to, że nie ma osądzania. Poza tym, że my sami będziemy patrzeć na nasze życie i to my jesteśmy tymi, którzy zdecydują, czy podobało nam się to, co zrobiliśmy, czy chcę to zrobić lepiej. Nikt inny. Na tym kończy się relacja Debory w swojej książce pod tytułem There is Love, My Near Death Experience and Beyond, czyli Tam jest miłość, moje doświadczenie bliskie śmierci i ponad. Debora przekazuje także ciekawe informacje o tym, że Ziemia ma swoje własne niebo w piątym wymiarze. Pisze też, że Ziemia zmieni się poprzez wiadomości od zmarłych bliskich i poprzez doświadczenia bliskie śmierci. Ludzie będą tu żyli w bardziej kochający i opiekuńczy sposób. Dla osób, które nie słyszały o postaci zwanej Sanat Kumara, podaję krótki opis za Wikipedią. Według publikacji teozoficznych powstałych po 1900 roku, Sanat Kumara jest istotą zaawansowaną na kosmicznym poziomie wtajemniczenia, uważaną za pana lub regenta Ziemi i ludzkości. Uważa się, że jest głową duchowej hierarchii Ziemi, która mieszka w Szambali, znanej również jako miasto Henocha.
Według wyznawców nauk wniebowstąpionych mistrzów, Szambala jest unoszącym się w powietrzu miastem manifestującym się na planie eterycznym gdzieś nad pustynią Gobi, na pograniczu Mongolii. Sanat Kumara jest mityczną postacią religijną, często określaną jako zaawansowany ludzki mistrz. Jego świadomość, wiek i doświadczenie życia kosmicznego i międzyplanetarnego znacznie przewyższają świadomość ludzkiego mistrza. W teozofii Wielkie Białe Braterstwo jest duchowym bractwem wniebowstąpionych istot, które zostało założone przez Sanat Kumarę i nadal jest przez niego kierowane. Obecnie jest wspierany w roli głowy planety Ziemia i Szambali przez wielu awatarów, w szczególności Buddę i Maitreję. Autorzy wierzą, że Sanat Kumara jest założycielem Wielkiego Białego Braterstwa, które składa się z mistrzów starożytnej mądrości, zwanych wniebowstąpionymi mistrzami, i ochotników z innych światów, którzy dołączyli, aby rozwijać duchową ewolucję na Ziemi. W opisie filmu podaję link do książki Debory oraz link do jej kanału na YouTube, gdzie zamieszczone są jej piosenki. Dziękuję za uwagę i pozdrawiam.